No jak sami widzicie, Fiesta nabiera kształtów. Słuchajcie, dwa słowa o rajdówce, póki jest w takim stanie nagim, półrozebranym. Zobaczcie na ten fotel. Fotel z uszami, on jest jeszcze nie przykręcony, będziemy go ustawiać pod Karola. Po co są uszy w fotelu? Po to, że jeżeli siedzimy w kasku, to żeby nie walczyć szyją. Mamy system Hans, który działa w ten sposób na uderzenia, ale na prawo i lewo nie działa nic. Na zakręcie przy bardzo dużej prędkości, przy bardzo dużej przyczepności dochodzi nam nawet do kilku G przeciążenia. I wtedy szyja by nas bolała, tak? Kask też swoje waży. Opiera się kask o uszy i trzyma nas tak, żebyśmy nie tracili idealnego pola widzenia przed sobą, żebyśmy nie musieli z sobą walczyć. Dodatkowo podczas wypadku takie uszy też chronią naszą głowę w jakiś sposób, ale oczywiście przede wszystkim chronią nas te rury. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jeden krzyż, drugi, główny pałąk, po to, że jak będziemy dachować, ten pałąk trzyma nas w całości do podłogi. Zobaczcie, takie zastrzały. Tutaj krzyż z boku, który ma nas chronić przy bocznych uderzeniach. Dodatkowe podparcie tu i zobaczcie, tu idzie rura wzdłuż słupka, która też ma w jakiś sposób tą szybę trzymać, tą ramkę szyby. I to wszystko jest połączone, zobaczcie, tutaj na dole. Ale co ciekawe, od tego całego krzyża, który jest odpowiednio spięty, idzie jeszcze jedna rura z zastrzałem, która przechodzi przez ścianę grodziową po to, żeby trzymać tu, zobaczcie, takie lichy. O, tak naprawdę, widzicie? Czyli mocowanie amortyzatora. Te mocowania amortyzatora przednie, można powiedzieć, że są połączone z całym tyłem bezpośrednio, właśnie tą konstrukcją. To nie jest przypadkowe ułożenie rurek. To jest ułożenie rurek takie, żeby trzymało konstrukcję samochodu i żeby jak najwięcej wariantów uderzeń mogła przyjąć ta klatka na siebie, żeby mogła chronić w środku kierowcę lub kierowcę i pilota. Dodatkowo, o, tu jest rozpórka z klatki, stąd idziemy tutaj na dół, tak? Łączymy się z belką, do której jest przykręcone zawieszenie i zobaczcie, tutaj to nadkole jest połączone z dołem i wędruje właśnie do przodu, to co Wam mówiłem. To jest klatka chromomolibdenowa, czyli klatka z bardzo lekkiej stali i też bardzo, bardzo, bardzo mocnej. Okrojona deska rozdzielcza. Takie samochody to już są narzędzia, to już nie są samochody do jazdy, to są narzędzia do tego, żeby je odpowiednio wykorzystywać. Pokryta deska jest flokiem, czyli czymś, co przypomina alkantarę.
Jest taka mysiata, matowa, po to, żeby nie odbijało się światło w szybie, żeby nie odbijała się deska w szybie, żeby nam nic nie zakłócało tego właśnie pola widzenia, żebyśmy się mogli konkretnie skoncentrować na trasie, na tym, co wykonujemy, na samej jeździe i żebyśmy nie mieli tutaj żadnych przeszkód. Dodatkowo zobaczcie, taki wentylatorek, o wlot, wentylatorek, głupio powiedziałem, wlot z dachu powietrza, dlatego że tutaj mamy nadmuch na szybę, ale tutaj nie ma klimatyzacji. W aucie potrafi być po 70 parę stopni na plusie. Słuchajcie, tak się nagrzewa wnętrze, to przynajmniej takimi otworkami tutaj, wlotami dmucha na nas świeże powietrze. Co dalej? To jest takie, to akurat jest kierownica na razie zastępcza. W środku jest ecumaster, CAN Switchboard i z pozycji kierownicy jesteśmy w stanie zmieniać programy, podtrzymania, launch control i tak dalej, i tak dalej. Tu będzie o wiele więcej tych przycisków. Zobaczcie, tu są nie powkładane jeszcze przełączniki. To jest, tak jak mówię, to jest zastępcza kierownica, jakaś ewolucja sprzed kilku lat. Dopiero nowa kierownica z nowym CAN Switchboardem tutaj wyląduje. Wyświetlacz, czyli tak zwane ADU, na którym możemy wyświetlać wszystkie parametry, możemy podczas jazdy przełączać te parametry i ekrany. Jeżeli coś się z samochodem dzieje, jesteśmy w stanie na tym wyświetlaczu ustawić odpowiednie alerty. Kierowca nie ma czasu patrzeć na licznik, jaka jest temperatura. Kierowca ma zobaczyć, co się dzieje, jaka jest temperatura wtedy, kiedy zamiga to na czerwono, że coś jest nie tak. I wtedy zobaczymy, czy nie ma ciśnienia oleju, czy temperatura silnika jest za wysoka, czy może EGT, czy może pompa paliwa nie domaga i tak dalej, i tak dalej. Dopiero wtedy obserwujemy i podejmujemy jako kierowcy decyzję, czy jedziemy do mety i ryzykujemy uszkodzeniem silnika, czy lepiej sobie dać spokój, bo wiadomo, że ten samochód do mety nie dojedzie, bo awaria jest zbyt poważna. Dodatkowo tutaj będą na dużym ekranie wyświetlane biegi, jakim biegiem jedziemy w danym momencie. Tyle ze środka, słuchajcie, natomiast o, kuwety takie karbonowe, lekkie, jak tutaj mamy pod nogami, tutaj nie ma dywaników, to musi być z włókna węglowego lub z innych materiałów, które są ognio- i temperaturoodporne, dlatego że nie zdajecie sobie sprawy z jednej rzeczy, że po przejechaniu już kilku kilometrów nie jesteśmy w stanie dotknąć ręką takiego tunelu. On się tak nagrzewa od wydechu, od napędów, od wszystkiego, że sparzymy się dotykając takiej blachy tutaj. Dlatego to jest wszystko takie ważne. Wyłącznik prądu bezpieczeństwa, który możemy klepnąć tu. System gaśniczy jeszcze nie jest założony, natomiast te wszystkie wyłączniki bezpieczeństwa, czyli prąd i system gaśniczy muszą być wypuszczone na zewnątrz. Jeżeli byśmy stracili przytomność, dajmy na to, w aucie przy dzwonie, to Kibic podbiegając wie, za co szarpie, że wyłącza prąd, jest oznaczenie naklejką na masce, że to jest to prąd, taki piorunik, albo E, czyli gaśnica. Jeżeli widzi kibic, że się auto pali, to on dobrze wie o tym, że w pierwszej kolejności ma nacisnąć przycisk tak, żeby zalać pianą silnik i żeby ugasić w środku ewentualny ogień, tak żeby kierowcom stało się jak najmniej. To, że mamy kombinezony niepalne, to, że mamy bieliznę niepalną, to nie jest to, że my możemy wejść do ognia i siedzieć w tym ogniu przez 10 minut. Nie. To nam pozwala bez oparzeń wyjść po kilkunastu sekundach. Dlatego na przykład jak zdajemy licencję, to jednym z testów na zdanie licencji jest czas wejścia i czas wyjścia z samochodu w pełnym umundurowaniu, ściśle określony. Jeżeli tego czasu nie przejdziemy, nie dostaniemy kwitów licencji. I tak to wygląda. Myślę, że na tym etapie, słuchajcie, o, zbiorniki do sprzęgła i do hamulców. Dlaczego dwa do hamulców? Dlatego, że mamy dwie osobne pompy. Osobna pompa hamulcowa na przednią oś, osobna na tylną. Chodzi o to, że jak uszkodzimy przewód na przykład z tylnej osi, to w pełni sprawna zostaje nam oś przednia. Jak uszkodzimy z przedniej, w pełni sprawna zostaje nam oś tylna. Czyli to wszystko ze sobą gra, jest zabezpieczone w ten sposób, żeby można było w jakiś sposób się uratować i dojechać do mety. Natomiast tu będzie jeszcze dużo różnych rzeczy. Ja myślę, że jeżeli chcecie i napiszecie w komentarzach, że chcecie oglądać kolejny odcinek z budowy rajdówki, takich ciekawostek, mało technicznych, ale myślę, że fajnych, jeżeli chodzi o samą konstrukcję. Piszcie w komentarzach chcemy, chcemy to oglądać. Nakręcimy o tej fieście jeszcze kilka różnych innych rzeczy ciekawych, które Was zbliżą do tego, że samochody rajdowe, prawdziwe, to nie są tylko samochody, które mają rury w środku i głośny wydech, tylko że to są naprawdę narzędzia, które służą do tego, żebyśmy się mogli nimi ścigać, spełniać swoje marzenia i przyjemność, cieszyć Was, budując jakieś show, no i oczywiście spełniać swoje marzenia wtedy, kiedy wygrywamy. Tyle, piszcie w komentarzach. Do zobaczenia.